Dziś w programie. Auto z nazwiskiem i to jakim? Piątka prosi o zmiłowanie nowego ministra. Jazda próbna nowym Twingo. Głupota czy bezmyślność? Czym skorupka za młodu? Ford wprowadza nowe pasy, niestety nie w Polsce. Zwolnij. Nie myślisz? Zapłacisz. Jednym z celebrytów tegorocznego salonu we Frankfurcie był Sebastian Vettel, który podpisał się pod wersją nowego Infiniti FX. Japończycy z dumą podkreślili wpływ nowego mistrza Formuły 1 na właściwości jezdne nowego auta. Utwardzone i lekko obniżone zawieszenie ma dawać większą radość z jazdy. A nie jest to potulny pojazd. Świadczy o tym 5-litrowy silnik V8 o mocy 420 koni mechanicznych. Prędkość docelowa, jak przystało na mistrza, to 300 km na godzinę, przy czym pierwszą setkę ma osiągać w 5,6 sekundy. Za tydzień następne premiery. Kto raz korzystał z drogi krajowej nr 5 na odcinku Wrocław-Poznań, ten wie, o czym mówimy. W planach inwestycyjnych Krajowa Piątka miała być m.in. na odcinku Wrocław-Poznań przebudowana na ekspresówkę i gotowa na Euro 2012. Już wiemy, że nie będzie. Póki co budowany jest tylko 30-kilometrowy odcinek koło Rawicza. Na trasie tej znajdujemy rzadko spotykaną już w Polsce osobliwość, a mianowicie ekspresową drogę jednojezdniową. Tak jeszcze niedawno poprawiały się w Polsce statystyki dotyczące dróg ekspresowych. Drugą osobliwością piątki są mało malownicze przejazdy przez liczne wsie i miasteczka. Gdy któremuś kierowcy puszczą w końcu nerwy, może być pewnym, że podwyższy sobie ogólne koszty podróży. Zaledwie 170-kilometrowa trasa wymaga około 4 godzin ostrożnej jazdy. Średniodobowy pomiar ruchu, który w 2010 roku przeprowadziła GDDKiA, wskazuje, że w pobliżu Wrocławia przejeżdża piątką ponad 15 tysięcy pojazdów na dobę. Niedaleko Rawicza liczba ta wzrasta do 17 tysięcy, by przed samym Poznaniem na wysokości miejscowości Komorniki sięgnąć 25 tysięcy pojazdów na dobę. W imieniu kierowców prosimy nowego ministra, by nie zapominał o piątce. Wszak z Wrocławia Krajowa Piątka prowadzi też do Gdańska. Razem z dziennikarzami motoryzacyjnymi zaproszeni zostaliśmy do Hiszpanii na jazdę próbną nowym Renault Twingo. Na lotnisku czekał na nas rząd nowiutkich aut. Wybraliśmy Twingo w modnym kolorze fuksji. Mieliśmy testować odmianę z silnikiem 1.5 DCI 85-konną generującą 200 Nm. Na początku spisujemy licznik, montujemy kamerę z przodu i wyruszamy autostradą w kierunku stolicy kraju Basków, czyli Bilbao.
Oczywiście najpierw sprawdzamy dzielność auta. Choć Twingo należy do aut lubiących miejską dżunglę, stosunkowo długi rozstaw osi, koła osadzone na samych krańcach nadwozia i dość sztywno zestrojone zawieszenie pozwalają na rozwinięcie skrzydeł. Gładka jak stół autostrada pozwala rozpędzić się do maksymalnej prędkości, która w Hiszpanii wynosi 120 km na godzinę. Jeszcze pół roku temu hiszpański rząd w związku z kryzysem ograniczył szybkość o 10 km na godzinę, ale zniechęcony jej nieprzestrzeganiem machnął ręką. Mijając kolegów, wjeżdżamy do miasta. Tu krótki postój. Wizytówką miasta jest Muzeum Guggenheima. Jego autorem jest Frank Gehry, Kanadyjczyk o polskich korzeniach. Gmach muzeum zbudowany w 1997 roku z blachy tytanowej używanej w przemyśle lotniczym budzi do dzisiaj emocje. W świetle dnia różne płaszczyzny budynku, odbijając promienie słońca, sprawiają wrażenie życia potężnej budowli. Wewnątrz muzeum nieco rozczarowuje sposobem kompozycji i doborem eksponatów. Swego czasu Frank Gehry chciał zaprojektować budynek dla Warszawy. Niestety ostatecznie tańczący dom powstał w Pradze. Wyjeżdżamy z Bilbao, jak nazywają swoją stolicę Baskowie. Niebieskie Twingo w dwa białe paski jadące przed nami to silniejsza odmiana Gordini. Twingo w naszej wersji ma odchylany dach, dzięki czemu możemy obserwować krętą drogę, którą pokonują koledzy. Samochód jest dość sztywno zawieszony, ma to swój plus, bo wchodząc w zakręty nie grozi nam choroba morska. Ponieważ jedziemy drogą lokalną, sprawdza się zawieszenie nieźle tłumiące nierówności nawierzchni. Precyzyjny układ kierowniczy sprawia, że auto pozwala na dynamiczne pokonywanie ciasnych łuków. Okazuje się, że mały promień skrętu przydaje się nie tylko w mieście. Dojeżdżamy do zamku de Artega. Przed budowlą spotykamy trzy generacje Twingo. Pierwszą z 93 roku charakteryzowały sympatyczne wyłupiaste reflektory i charakterystyczne wklęśnięcie przy klamce. Tamto Twingo polubiły szczególnie panie. Dużo egzemplarzy pierwszej wersji jeździ nadal w Polsce i ma się nieźle. W 2007 roku na rynku pojawiła się druga odsłona, dosyć bezpłciowa w porównaniu z innymi autami klasy A. Obecna, która wchodzi na rynek w 2012 roku, jest bardziej agresywna. Cztery światła na przedniej masce i ostre przetłoczenia wyróżniają ją od innych samochodów klasy A. Ten design ma w przyszłości charakteryzować całą gamę modeli Renault. Pora na przerwę. XIII-wieczny Castillo de Artega należał kiedyś do księstwa Nawarry. Dzisiaj zameczek pełni bardziej utylitarną funkcję, oferując m.in. piękne widoki z górnego tarasu. Właściwie z każdej strony. Niestety, pora wracać do Bilbao. Już na autostradzie postanawiamy wypróbować sprawność turbosprężarki. Auto żwawo pomyka do przodu. Producent obiecuje, że nowe Twingo może osiągnąć do 180 km na godzinę. Trochę nas kusi, aby pobawić się pedałem gazu, ale ograniczenie prędkości obowiązuje. W tym momencie przegania nas lekko podrażniony w swej ambicji właściciel Nissana. Widocznie nie podoba mu się nasz żwawy Renault. A jednak przeczucie nas nie myli. 2 kilometry dalej pełen temperamentu kierowca zostaje zatrzymany i namówiony przez odpowiednie służby do wsparcia znajdującego się w kryzysie państwa hiszpańskiego. Po przyjeździe do Bilbao sprawdzamy wskaźnik. Spalanie wyniosło około 5 litrów diesla, co jest niezłym wynikiem. Wieczorem ponownie podziwiamy sylwetkę Muzeum Guggenheima. Robi wrażenie również po zmroku. Część druga za tydzień.
Miejsce akcji Warszawa. Kierowcy przyzwyczaili się już do takiego widoku. Dwa rozbite pojazdy. W ciemno można obstawić, że jeden próbował przejechać na nie bardzo zielonym świetle. Przez szybę w Audi widać, że odpaliły obie poduszki. Naszą uwagę przykuwa jeden szczegół. Ten szczegół to wybrzuszenie szyby od środka. Najwyraźniej pasażer nie był przypięty pasami, w czasie wypadku uderzył w szybę. Mogło to wyglądać tak. Niestety wielu z nas, szczególnie poruszających się w mieście, lekceważy obowiązek zapinania pasów.
Zapinamy pasy w każdej sytuacji, czy też wybierając się w daleką trasę, czy krótkie trasy w czasie jazdy po mieście. Pamiętajmy o tym, że naprawdę zapinanie pasów z tyłu za fotelem po to, aby brzęczyk, dzwonek nam nie przeszkadzał w czasie jazdy, tak naprawdę nic nam nie daje. Nawet drobna stłuczka w momencie, kiedy nie będziemy mieli zapiętych pasów, może być dla nas poważna w skutkach, dlatego gorąco apeluję, zapinamy pasy, nawet jeżeli jedziemy po przysłowiowe zakupy do sklepu obok, pasy musimy mieć w każdej sytuacji zapięte.
To prawda. Wielu kierowców albo zapina pasy za plecami, albo w ogóle wyłącza denerwujące ich sygnały niezapięcia pasów. Warto, by w czasie przeglądów technicznych sprawdzano, w których autach ich właściciele wyłączyli brzęczyki. Ten problem nie dotyczy wyłącznie taksówek.
Przejście dla pieszych, na których mogą przechodzić dzieci. Co należy zrobić? Bezwzględnie się zatrzymać.
Tę sympatyczną lekcję wychowania komunikacyjnego nakręciliśmy w jednej ze szkół podstawowych na warszawskiej Woli. Niestety w odróżnieniu od innych krajów w Polsce wychowanie komunikacyjne w szkołach jest nadal efektem działań różnych dobrych sił, a nie obowiązkowym zadaniem dla wszystkich kuratoriów. I potem dziwimy się, że szkoła nie przygotowuje dzieci do poruszania się na ulicach. W zeszłym roku na naszych drogach zginęło 112 dzieci. Lekcję w szkole przygotowała razem z policją Fundacja Jedź Bezpiecznie. Naśladowców polecamy. Jednym z najciekawszych rozwiązań podnoszących bezpieczeństwo w ruchu drogowym są ostatnio wprowadzone przez Forda nowe pasy bezpieczeństwa. Zazwyczaj w czasie wypadku chronieni są bardziej ludzie siedzący z przodu auta niż na tylnych miejscach. Oprócz standardowych pasów mają oni tylko boczne kurtyny powietrzne. Nowe pasy bezpieczeństwa mają temu zaradzić. Podłączone do głównego czujnika systemu SRS w razie uderzenia napełniają się gazem, zabezpieczając klatkę piersiową pasażerów. To dobra wiadomość dla kupujących auta tej marki. Zła jest taka, że od 2012 roku nowe pasy będą przez Forda instalowane tylko w autach przeznaczonych na rynek niemiecki, jak poinformowano nas na stoisku Forda na 64. salonie samochodowym we Frankfurcie.
Przyłączamy się do europejskiej akcji I.C.E. Właściwie każdy kierowca posiada telefon komórkowy. Apelujemy, aby pod hasłem I.C.E. wpisać do komórki numer telefonu kontaktowego. Tak, aby gdy przydarzy nam się jakiś wypadek, udzielający nam pomocy ratownik mógł powiadomić najbliższego członka rodziny. Do sprawy będziemy wracali.
Tak kde seš?
Kończąc nasz program, przypominamy o obowiązku zapinania pasów. Przy gwałtownym hamowaniu nasze ciało podlega przeciążeniu. Niezapięcie pasów może prowadzić do tragicznych skutków.
Pokud se na zadním sedadle nepřipoutáte, můžete zabít sebe i ty před sebou.
Dlatego zapinaj pasy. Zawsze. Do zobaczenia za tydzień.
Tak to je tvůj nový domov, Honzíku.
Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš-zaplatíš.